Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony AgroTeam Games. W dzisiejszym odcinku, no co możemy robić? Znajdujemy się w ciągniku, mamy czterysta osiemdziesiąt obrotów na minutę, godzinę dziewiątą trzydzieści osiem. Tutaj jest gnój, tam jest ciągnik, tu jest jakiś basen, o tak oddalę, jakiś basen, a za nami z tyłu co jest? Pompujemy gnojówę, jakby inaczej, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku będzie pompowanie gnojówy, dokładnie tak jak sami możecie zauważyć. Tutaj mam ramię, tam mam o to czarne, co widzicie, jest y, ile jeszcze miejsca zostało. Ogólnie rozwożę New Hollandem ten siedemdziesiąt pięćdziesiąt, w tym co tym samym, którym w ostatnim odcinku, w ostatnim odcinku rozwalałem obornik. I to tak wygląda i rozrzuca, rozwozimy beczkowozem marki Joskin szesnaście tysięcy litrów, więc naprawdę jest bardzo fajnie. Tak, oś tylna oczywiście skrętna, tutaj sobie pompujemy szesnaście tysięcy litrów. Wożę to od wczoraj, od południa i dzisiaj od rana mamy godzinę dziewiątą czterdzieści i oto w tym silosie, tylko troszeczkę oddalę wam. O, w tym silosie się znajduje milion litrów gnojówy po prostu. A skąd mamy? No to mamy po prostu od krów, to skąd jeszcze mamy? Z biogazu, bo nam z biogazu przywożą też gnojówę, więc mamy po prostu stąd wszystko. A tam możecie zapytać, co tam robi ta, ten niebieski ciągnik. Ten niebieski ciągnik to jest z marki Landini i tam jest wałeczek i on po prostu miesza. Aktualnie nie miesza, bo wczoraj było mieszane cały dzień, więc aktualnie nie potrzeba mieszania. Ogólnie taki króciutki odcineczek z pokazu po prostu, jak to się wygląda, takie dwie trzy minutki będzie może. No i co? Później, później jutro zobaczycie również y, odcinek z rozlewania gnojowicy, bo ten odcineczek widzicie w czwartek, jeszcze nie wiem o której godzinie, ale widzicie, więc no, więc tak to wygląda. No, ogólnie tutaj obornik, o który wczoraj rozwoziłem, jest już rozwieziony, jedna kupa, jeszcze tu jest druga kupa, tu jest trzecia kupa, tu jest czwarta kupa. Mm. Miał być ogólnie odcinek <coughs> jeszcze jeden z rozrzucania obornika, ale nie było z tego powodu, ponieważ, yy, ponieważ no nie miałem jak, kiedy, po co i dlaczego. No ale tamten y, obornik, no to jest z cykorii, cykoria, korzenie cykorii, liście takie duperele, z tytoniu są też łodygi. Tu jest czysty, normalny obornik prosto od krów, a tam jest kompost. Dokładnie, i tam troszeczkę obornika, co, co dzisiaj rano sprzątałem u krów. I tu był taki kompost zmieszany z obornikiem, więc takie to było. No i tam o, w szkiełku już się powoli zapełnia.
O, zapełnia się, nie przybliżę. Więc ja będę kończył. My się widzimy w kolejnym odcinku już jutro. Do zobaczenia, do następnego. Na razie, cześć, jelo!